Księga Ezechiela, rozdział 15 Wtedy doszło do mnie słowo Pana, mówiące Synu Człowieczy, w czym jest lepsze drzewo winogronowe od wszelkiego innego drzewa albo od latorośli, która jest wśród drzew leśnych? Czy weźmie się z niego drewno do zrobienia czegoś? Czy zrobią z niego kołek do zawieszania na nim jakiegoś naczynia? Oto w ogień rzuca się je na spalenie. Ogień strawia oba jego końce, a środek jego jest zwęglony. Na co jeszcze się przyda? Oto, póki było całe, nic nie można było z niego zrobić, tym bardziej, gdy strawił je ogień i spaliło się, na nic się więcej nie przyda. Dlatego tak mówi Pan Bóg: Jak wśród drzew leśnych jest drzewo winogronowe, które wydałem ogniowi na spalenie, tak też wydam mieszkańców Jerozolimy. Zwrócę bowiem swoją twarz przeciwko nim: z jednego ognia wyjdą, a drugi ogień ich strawi, i poznacie, że ja jestem Panem, gdy zwrócę swoją twarz przeciwko nim i zamienił ich ziemią w spustoszenie, bo dopuścili się przestępstwa, mówi pan Bóg.